L, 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 L. Witam Was minileo, a to jest kolejny, kolejny, kolejny mini vlog. Tym razem bardziej świątecznie. Dzisiaj jest który 24 grudnia, czyli Wigilia. Wigilia. Jutro pierwszy dzień świąt, pojutrze drugi dzień świąt. Dzisiaj jest Wigilia. Jak widzicie, za mną tam stoi choinka. Pod nią, może nie widzicie, ale są prezenty. A ja chciałbym wam w tym dniu życzyć wesołych świąt, wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, fajnych prezentów, nie wiem, dużo kasy, dobrej pracy, roboty, nie wiem, fajnej dziewczyny czy chłopaka, jak tam kto woli. No i samych sukcesów, czy to w szkole, czy właśnie w pracy, czy po prostu, no, spotkać się z rodziną w tym dniu, może nawet w tych trzech dniach wszystkich najlepiej. Kto może, to może, kto nie może, to niestety nie może. Ja za niedługo idę też na kolację. Zjem ją razem z rodziną. Podzielę się opłatkiem, tak jak to jest tradycyjnie. Zjem tam karpia i różne pierdoły, co będą na stole. No, mam nadzieję, że wy też. Odcinki, nie będę o tym gadał, bo wiecie mniej więcej, jak to idzie, no. Mam już zaplanowane na każdy dzień mniej więcej, co będzie tam, może oprócz jednego, dwóch dni. Jak się nie uda, to będą w następnym, późniejszym czasie albo jakoś to się rozwiąże. Mam dla Was też małą niespodziankę. Otóż za niedługo, mam nadzieję, stuknie mi 5000 wyświetleń łącznie wszystkich filmików. I z tej okazji mam zamiar jakieś nagrody albo konkurs. Na początek konkurs, potem jakieś nagrody rozdać. Nie, nie będzie to ustawiony konkurs, nie, tak nie będzie. Jaki to konkurs, jakie nagrody, nie wiem jeszcze. Dzisiaj jest 24 grudnia, czyli poniedziałek. No do przyszłego tygodnia może się nabije 5000. Pomyślimy, zobaczymy, poczekamy. I to by było tyle. Konkurs, nagrody nie będą jakieś takie super ekstra wystrzałowe, nie wiem, PlayStation 3 czy kurde laptop. Ale w swoim zakresie postaram się coś ciekawe, fajne nagrody ufundować. Mam nadzieję, że pomożecie mi w dobiciu tych 5000 wyświetleń. I później czasem coraz więcej. Dzisiaj jeszcze przed tym filmikiem Sniper Elite bodajże został wrzucony albo zostanie wrzucony. Później będzie ten mini vlog. Dzisiaj tak wyjątkowo, że w poniedziałek, nie w środę, no ponieważ dzisiaj jest Wigilia. W poniedziałek trafia, nie w środę. I to by było chyba na tyle w tym mini vlogu. Czy będą ukazywać się mini vlogi? Na razie nie wiem, ponieważ jak widzicie, to jakość z telefonu nie jest jakaś superowa. Nawet katastrofalna jest. Kamery nie mam, aparatu nie mam niestety.
Jeśli uda mi się zobaczyć w najbliższym czasie, to owszem, powrócę do minivlogów albo w tę środę, albo ewentualnie przełożę na niedzielę, ale o tym wam jeszcze wspomnę w którymś z filmików, może z gry, z Let's Play, albo nie wiem, opublikuję jakiś coś tam, newsletter czy cokolwiek, czy na Facebooku napiszę, nie wiem jeszcze. Tak więc to by było na tyle. Dzięki za tego materiału. Przygotowanie miłe komentarze, łapę w górę. Kto chce ten film do ulubionych. Jeszcze raz wam życzę wszystkich wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, tego czasu się nie spotkamy. I wystrzałowego Sylwestra oczywiście, tak więc narka wszystkim. Cześć. Cześć.